Be more. Sniper Ghost Warrior 3.
Witam, witam. Czego ci...
Gwiazda Polarna. Zgłoś się, Gwiazda. Tutaj Whisky Foxtrot Sierra.
Co? Frank? Jesteś na linii?
Pilnuję, żebyś czasem nie nawiał.
Ej, wszystko cacy. Robię, co mi każą.
Słuchaj. Przykro mi z powodu twojego brata. Dobra. Jak stoimy z misją?
A sztab ci nie wyjaśnił?
Ta, wyjaśnił. Chcę, żebyś ty to powtórzył.
Tak jest. Spory wzrost działalności separatystów w tej części Gruzji. Sytuacja niestabilna, sztab ma rację. Ci ludzie są lepiej wyszkoleni i mają lepszy sprzęt niż zazwyczaj w operacjach tego typu. Szykuje się coś większego. Na ich czele musi stać jakiś kozak. Silny, cwany i wszyscy boją się go tu jak jakiegoś rozgniewanego bóstwa.
Więc musimy podpalić im trochę ognia pod dupą. Pokaż im, jak wygląda prawdziwe oblicze boskiego gniewu.
Cień i przerażenie.
Tak jest. Szczegóły dotyczące misji znajdziesz na swoim laptopie. Pierwsza misja już czeka.
To bezpieczna, szyfrowana linia. Nie potrzebujemy starych kryptonimów.
Jaja sobie z siebie robię, człowieku. Bez odbioru.
Cześć.
Słuchaj, John. Pierwszy cel to Arsen Kowacz. Jest wysoko w hierarchii separatystów.
Według wywiadu to brzytwa z Borżomi. Wyciął w pień całą wioskę, potem puścił ją z dymem. Zginęło 1500 osób. Mam 1500 gruzińskich lari.
Jeden lari to ile? 40 centów?
Może przybiję banknoty temu chujowi do klaty i napiszę na mordzie zapłata za Borżomi.
No i wtedy będzie jasne, że jak ktoś zabija niewinnych cywilów, to dostaje konkretną wypłatę.
Zrozumiałem. A drugi cel?
Handlarz bronią, Igor Zajcew, Rosjanin.
Najemnik należący do gangu kryminalistów. Dba tylko o pieniądze.
A zapłatą za grzech jest śmierć.
Dokładnie tak jak w Biblii.
Wyrżnę na nim rozdział i wers.
Nie wiemy dokładnie, kiedy zjawi się tam Zajcew. Więc może przygotuj punkt obserwacyjny na pobliskim wzgórzu. Cień i przerażenie.
Przyjąłem.
Jesteś prawie na miejscu. Zaznaczyłem punkt snajperski na GPS-ie.
Dotarłem.
Zajmij pozycję. Będę cię informować na bieżąco. Dobra, przygotuj się. Masz trochę czasu przed przybyciem celu. Rozejrzyj się przez lunetę.
Wróg w zasięgu wzroku.
Przyjąłem. Rozejrzyj się i wstrzymaj ogień do czasu przybycia celu.
Zrozumiałem.
Mają moździerz. Są przygotowani na taki atak.
Zbyt wielu strażników. Nie wychylaj się.
Jest snajper obserwujący teren.
Same dobrze wyszkolone skurwysyny. Może lepiej będzie go sprzątnąć, zanim zrobi się tu gorąco. Twoja decyzja.
Chyba go mam. Wygląda jak Kowak. Pasuje do opisu. Czekam na potwierdzenie.
Potwierdzam. To Kowacz. Pojazd celu zbliża się do pozycji. Jest oddalony o jakieś 250 metrów. Przygotuj się.
Z samochodu wychodzi jakiś twardziel. To Zajcew. Czekam na potwierdzenie.
Potwierdzam tożsamość. Czekaj na dobry moment. Może zdejmiesz obu naraz. Możesz strzelać.
Jasne. Cele nie żyją.
Potwierdzam. Opuść teren. O kurwa, to jeden z nas! Przeszukaj teren. Potwierdzam dwóch zabitych.
Sytuacja była niepewna, ale odsłonili się.
Dobra robota, Sokole Oko.
Dzięki. Chyba zasługuję teraz na odrobinę swobody. Wywiad donosi, że widziano gdzieś tu Roberta.
John.
Przecież to mój brat.
Odmawiam, żołnierzu. Nie ma go teraz na naszej liście.
Rozumiem.
Zgadzasz się?
Tak, zgadzam.
Nie rozpraszaj się. Dość mamy problemów do rozwiązania. Zauważyliśmy duchy w kryjówce. Czujniki ruchu wykryły sygnał.
Jak dużo?
3 albo 4.
Zasadzka?
Albo najazd. Możliwe, że kryjówka przepadła.
Cholera.
Mam tam mapy, dane wywiadowcze i pełno broni.
Udaj się tam. Ale uważaj, pewnie się ciebie spodziewają.
I dobrze. Nie boję się duchów. Bez odbioru.
Będzie kopę lat.
No, racja.
To za to kurestwo w Afganistanie.
Zrozumiałem.
A może byś mi wreszcie wyjaśnił, co ja tu robię?
Mam rozkaz zakłócić działania separatystów i zabić ich przywódców. I potrzebuję kogoś, kto zna ten teren.
<laughs> Jaja sobie kurwa robisz? Wyraziłam się jasno. Nie będę już pracować dla twojego rządu.
Tak, jasno, ale jest jeszcze coś. To Robert. Jest tutaj.
Robert? A, Robert. Wezwałeś mnie tu, żebym szukała z tobą duchów? Wiesz, że jestem poszukiwana w Gruzji, tak?
Posłuchaj. W ostatnich tygodniach CIA, BND i Mossad trafiły w północnej Gruzji na kogoś podobnego do Roberta.
To wszystko? Jezu, John! Przyjąłeś to zadanie, bo myślisz, że on tutaj jest?
To mój brat, Lidia. Rodzina.
I co ja mam do tego?
Znasz ten region lepiej niż ktokolwiek inny. Jesteś świetnym żołnierzem. Wiem, że mogę ci ufać. To, co między nami zaszło w Afganistanie, było dawno temu. Nie wiem, czy to cokolwiek jeszcze dla ciebie znaczy, ale przepraszam. Zachowałem się jak ja. Nie chciałem cię skrzywdzić.
Ty beznadziejny, pojebany dupku.
Dobra. Pomogę znaleźć tego twojego braciszka. Odświeżę kontakty. Dam im znać, że wróciłam. To co, widzimy się, żołnierzu.
No, kolejny dzień w raju.